Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj z Gdyni Was witam. Piękna kompozycja nieba na tle przepięknej gdyńskiej fontanny. Widzicie, jak słoneczko tam wychodzi w oddali. Na chwilkę Wam przybliżę. O. Spójrzcie, jakie piękne słoneczko. A my idziemy w kierunku statków. Spójrzcie, tutaj też Wam przybliżę. Słońce, taka piłeczka dzisiaj. Przepiękna. Przepięknie to prześlicznie wygląda. Dobra, oddalmy. A my przechodzimy do naszych przepięknych gdyńskich statków. Oczywiście statki muzea. Błyskawica. Statek z czasu II wojny światowej. I oczywiście za nim jest Dar Pomorza. Widzicie, jak to pięknie wygląda dzisiaj? Wszystko. A my sobie przechodzimy kawałek dalej. I widzicie tą kolorystykę nieba? Cudowna. Tak, to jest nasza piękna Gdynia.
Oczywiście tutaj jest Zawisza Czarny jeszcze, też nasz jeden z piękniejszych statków. W zeszłym roku miał sprawę komorniczą, bodajże chyba był zajęty, coś mi się w telewizji o uszy obiło. Ale miejmy nadzieję, że to już jest nieaktualne. Patrzcie, jak słoneczko prześwituje właśnie tutaj. Można pooglądać. Piękne widoki, jak wschodzi słoneczko w Gdyni. Właśnie w Gdyni jesteśmy. Gdynia to stosunkowo młode miasto. W tym roku obchodzi swoje stulecie port w Gdyni. A my jesteśmy w porcie przy basenie pierwszym. O. To jest basen pierwszy w Gdyni. A to jest chyba najwyższy budynek w Gdyni. Czy on jest przepiękny? Zbudowany w 2006 roku. Niektórym się podoba, niektórym mniej. Ja mam różne odczucia co do niego. Spójrzmy jeszcze na słoneczko, na basen jachtowy. Spójrzcie jeszcze na statki. No i na tym zakończę swoją krótką relację. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście ze mną. Pozdrawiam. Miłego dnia.